Witamy na U K S W Gamefestival. To jest oto naj, najmłodszy team tego, tego lana, Bobrobicie, którzy... Kiwnijcie, przedstawcie się wszystkim naszym kibicom. Koledzy rozegrali już trzy mecze z Gameburgiem, z Inakorą Miejskim, jeszcze przypomnijcie mi, bo już zapomniałem. Pakama, tak. Z tego co kojarzę, bardzo dobrze wam szło z Gameburgiem. Jakim się skończył wynik?
Jako kapitan postaram się jakoś ustosunkować do tej wypowiedzi. Chciałbym powiedzieć, że z Gameburgiem mieliśmy bardzo duże y, szanse na w ogóle jakiekolwiek powodzenie. Po dwóch rundach wygrywaliśmy dwa zero bodajże. No ale niestety była powtórka z rozrywki od Pakama. Zaczęliśmy tracić kolejne rundy. Kiedy to dostaliśmy już potem do właściwie do dwóch, bo więcej rund chyba nie wygraliśmy, może trzy maksymalnie. Po zmianie terror, terror zero na C T było trzy do zera. No i następnie znowu historia kołem się toczy i przegrywamy trzy do trzech, potem...
Ale za to wygraliście z Inakorą, tak? Możesz powiedzieć coś o tym meczu, bo niestety nie miałem przy okazji oglądać tego z wami.
No to jesteśmy bardzo dumni z naszego występu. Ja jako otwierający powiem, pochwalę się, że życiówka była tak. Był to najlepszy mecz pod naszą... Był to na, najlepszy mecz naszej drużyny. Po prostu e, pokazaliśmy klasę, jak można to tak powiedzieć. No i cóż to więcej powiedzieć, Inakoria praktycznie e, w Tero, w Tero nie miała nic do powiedzenia.
A jaką mapę z nimi rozgrywaliście?
Słucham?
Jaką mapę?
Daniu.
Daniel. Dobrze. To może się przedstawcie po kolei tutaj od...
No, Bartek. Szaker.
Dobra.
Niezłe. No i M K R L, Michał Olesiński. Dzień dobry.
Dziękuję wam bardzo za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia.